Złoty portal. Na wstępie chciałem powiedzieć, że ja nie być dzisiaj live Awatara, Avatar z popiołów, ale premiera jest, premiera jest na dziewiętnastego grudnia. Eee, oczywiście pokazuje mi, że mogę go pobrać, ale wyskakuje błąd gry. Jest po prostu zablokowane. Mogę go jedynie pobrać tylko dziewiętnastego grudnia. Jestem na stronie producenta, na Sony. Eee, jest tak. Dostępne dziewiętnastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego piątego. Zamówione przedpremierowo. Ten produkt został zamówiony przedpremierowo, czyli ja go mogę pobrać dziewiątego, dziewiętnastego, czyli w piątek. Nie wcześniej, nie później. Nie wcześniej, nie później. Pobierz i C, coś poszło nie tak, C, E, i kreska jeden zero siedem osiem osiem zero kreska cztery. No, więc yy, tak to. Tylko produkcja jest w ogóle live. No, chytam, pytałem. No więc yy, tak to. <clears throat> Nawet nie ma jak opcji. Ale mogę wam na przykład pokazać, że tutaj, tutaj nawet posunąłem fabułę do przodu, myśląc, że dzisiaj odpalimy, ale nikt tego nie będzie. O, nawet jak tu odpalić yy, gierkę, to i tak tego nikt nie będzie. A te bez sensu, żeby yy, było takie mylące tytuł. Dlatego mówię. Czekaj, w ogóle słychać dźwięk? Czy bez dźwięku? Bo jak nie ma dźwięku, to się... Ty, ty. E, czekaj. Parę się mnie słychać.
I should eat.
Hey, the, um, Zeswa Tahik, no, Olo Ekta? Nassim, she's here at Resistance. Are you nearby? She said something about the Zakru.
Is something wrong?
No, no, no. Something is wonderful. They're moving, migrating. Come back to Resistance when you can, okay? Nassim is asking for you specifically.
A Kame'tire messenger has arrived at H Q. It seems Uxie would like to see you at the Hollows.
Halo, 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 halo.
Intriguing. Did they say anything else?
No. In typical Kame'tire style, never ones to embellish.
Dobra. Jest dźwięk, wszystko jest pięknie ładnie.
I'll go see what it's about.
Ja nawet tego cela nie musiałem ukończyć, bo tatuaż zrobiłem yy, w ten sposób, że najechałem na przykład tutaj, pokaz tu dzienniku i tu było yy, no nie ma echa, gdzie to było? O, porozmawiaj o Uci Zapadiskach. O Uci Zapadiska, tak? Yy, o. O, tu jest na przykład. Można na przykład tutaj i tu masz z boku yy, chcę, chcę ukończyć całą fabułę. I klikłem tak i dzięki temu ukończyłem całą fabułę. No. Więc e, bez żadnego przedłużania ja tu się wami pożegnam. Sorry, ale nie moja wina. Piszę, że mogę pobrać. Ja teraz sprawdzę, czy mogę teoretycznie pobrać. Mm, przejdź do tego. Pobierz. Coś poszło nie tak. C S jeden zero siedem zero zero. Yy, jak jeszcze sprawdzę na drugim koncie, bo na drugim koncie mam...
Ja idę zaraz tu będę.
To ja się tu wami pożegnam, więc nara.